Witam serdecznie. Powróciłem po kilku dniach przerwy. Jest to u mnie w rejonie pierwszy dzień po tych opadach, chyba po 4 czy 5 dniach. Jestem dzisiaj na mojej dużej lokalnej wodzie. Widzicie, trochę falka jest. Mamy godzinę 5:53. Troszkę jesteśmy spóźnieni. Ja szybciutko rozkładam bata, nęcę. Będę zarzucał gruntówkę. Dobra, jestem. Zaraz bacika sobie zarzucę na jego wysięg. Ja tutaj znam tę wodę, jest to moje miejsce akurat na tym zbiorniku. Zarzucę sobie na wysięg bata, zanęcę i będę rozkładał federka. Dzisiaj, tak jak wcześniej zapowiadałem, próbuję sobie zestaw na plecionce na głównej żyłce i zamontowałem sobie takim moim sposobem federgumę do metody. Na razie nie będę wam tego pokazywał, jak się sprawdzi, to wtedy może uchylę rąbka tajemnicy. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Ja wstępnie miałem namoczoną zanętę. Zrobiłem to od razu, gdy tu przyjechałem. Szybko ją sobie, też mam zamrożoną tutaj kulę. Szybko ją sobie chciałbym przesiać przez sito. Dzisiaj na bacika mam nadzieję, że może jakieś płotki przyjdą. Tutaj ten zbiornik jest znany z małych linów i karasi pospolitych. Dziś będę używał bata 6-metrowego. Wędeczkę na feeder mam 3,30. Metoda, tu mam takie swoje zielka na 30-35 metrze gdzieś około. A tu wcześniej tą ziemię miałem już przesiewaną. Jest tu pół na pół ziemia z zanętą, trochę płatków owsianych, zanęta lin karaś karp i płociowa. Zaraz sobie dorzucę troszkę grubszego towaru. Te płatki tutaj wrzucimy z powrotem. Pelecik mam dwa rodzaje, 1,5 i 2 mm czarny halibut i aqua chyba. Troszkę też namoczyłem zanęty. To do podajnika tak do zasmużenia. Tu mam pinkę. Chcę ją od tych trocin przesiać. Pinki jakoś super dużo nie będę dawał. Mam też rubinową pinkę. Ją zazwyczaj na haczyk używam. Też trochę poleci, a reszta do pojemnika. Kukurydza standardowo. Użyję też tej wody od razu. Czuję, że zanęta jest niedomoczona. Tyle starczy, może później sobie będę jeszcze dodawał do peletu na grunt, zobaczę. Mam tu jeszcze konopie. Dobra, takie szybkie 3 kulki. Nie będę używał maszynki. Plus te 3 zamrożone, a później sobie dorobię więcej, jak już będę miał zarzucone zestawy. Tu daleko nie rzucamy, tak jak mówiłem, bat szóstka. Za głęboko też nie jest, chociaż dzisiaj patrzę, że stan wody jest trochę większy. Tutaj mam takie schodki na każdym stanowisku i ostatnio, jak tutaj byłem może z 2 czy 3 tygodnie temu, nie zalewało mi tego schodka, co teraz jest. A tutaj właśnie jest fajnie, po tych deszczach troszkę, myślę, że z 15 cm się podniosło.
Jak mówiłem, rzucam na swój zasięg, później wygruntuję. Tutaj mamy czyste dno. Nieraz tutaj przychodziłem. No zazwyczaj tu przychodziłem z batem ósemką. Szóstka to bardzo <laughs> dla mnie śmiesznie i blisko to wygląda w tym zbiorniku. Trzy takie i trzy zamarznięte. One się tam będą dłużej ścieliły. Wędeczkę mam, tak jak wspominałem, 3,30 z MX Z10. Teraz sobie zakładam jakiś przyponik i jadę z tematem. Mam tutaj takie swoje zielka. Przypon dzisiaj to haczyk numer 14 z gumką na początku. Może spróbuję Yumi. Yami. Taki pomarańczyk damy. I on pachnie taką gumą balonową. A co do podajników, tak jak też gdzieś wcześniej wspominałem o tym, zmieniłem na te od firmy ARC. ARC. Są tanie. No i wydają mi się dość dobre. Jedyna wada to, że nie można tak szybko sobie zmienić tej gramatury, ale tak jak może później Wam pokażę, ja mam taki patencik, mogę szybko podajnik zmienić, bądź założyć sobie rakietę na koniec. Spróbuję dorzucić tam do moich zielek, zobaczymy, jak to je leci. Ładnie i od razu można sobie zaklipsować, bo fajnie się wcelowałem. Dzisiaj podajnik o gramaturze 40 gram. No wada plecionki jest taka, że ona bardzo wolno tonie, prawda? Dobra, bat wygruntowany. No jest to trochę płyciej niż zazwyczaj kopałem na ósemkę, byłem tego przyzwyczajony, a to właśnie z 1,5-2 metry dalej łapałem. Ale jest coś takiego, około metr 10-20 może. Metodę postaram się dość często na początku przerzucać, nie robiłem jakiegoś wstępnego nęcenia. Zaraz muszę pójść po kukurydzę i robaczki. I jedziemy z tematem. Aha, podbieraka sobie nie rozłożyłem. Dobra, na fajny początek. Zaczniemy od jednego tego rubinowego. Przebijemy ją mniejszą kukurydzą w nadziei, że coś uda się złapać. Jest to specyficzny dźwięk plecionki. Jeszcze nie wiem, czy go lubię. <laughs> Tylko na tej wędce na razie sobie próbuję tę plecionkę. Trochę zanęty na spód. Do tych podajników też specjalnie przeznaczona wyciskarka. Taka fajna, że po prostu się tutaj naciska i to fajnie wyskakuje. Coś tam znosi ten spławik? To sobie. Dobra, zmieniam kolor na taki fioletowy. Ten się nazywa Tobi. Muszę też dodam 3 ziarka kukurydzy na spód. Trzeba jakoś zaprezentować przynętę rybą. Dobiję też na końcu pelecikiem.
Na spławik cisza. I to mnie martwi. Nawet nie było puknięcia, a mam tam założoną pinkę. Razem z kukurydzą, ale jest pinka. Zaraz założę samą pinkę i zobaczę, czy coś będzie skubało. Mamy pierwszą płoteczkę. Pięknie. A już myślałem, że będzie tragedia. Mała, ale jest. Kurde, jakaś zimna. No, było ochłodzenie mocne, może na trochę głębszej wodzie rybki stoją. A ja dzisiaj szósteczkę bata mam ze sobą, ale jeszcze raz spróbuję jedną pineczkę i kukurydzę zabić, bo chciałem właśnie sobie przerzucać federka, więc natychmiastowych brań nie potrzebuję, ale też bym nie pogardził. Trzeba próbować kolejnego smaku. Ściągnąłem sobie teraz pomarańczowego Marosa, więc zobaczymy. Jest to jeden z moich ulubionych. Troszkę zanęty cały czas, jak jeszcze się żadna ryba nie pojawiła. Pelecik, tym razem bez kukurydzy. Bardzo ładnie to nam się prezentuje. Muszę troszkę dalej zarzucić tam, gdzie klipsowałem. Co my tu mamy? Jazgarz. Kolejna płoteczka. No chociaż tyle, może z płoteczkami takimi małymi się pobawię. A może i podejdą jakieś karaski. Dobra, będzie druga szansa dla ananasa. Jak nie, to będę dalej jechał z kolorami i smakami. Nawet drgnięcia nie było. Na spławik sobie podsypałem 3 małe garstki kukurydzy, żeby dać rybom znać, że tutaj cały czas jestem, bo nawet te płoteczki małe się ucieszyły. O, ananasek tam spadł. Albo coś tam go oblizało. Szybko sobie wystrugam kolejnego. Może troszkę większego. Natnę z dwóch stron i zakładam na gumkę. Ten jest minimalnie większy od tego poprzedniego. No nie wiem, czemu spadł tamten, też miał dołki, a ta gumka wcale nie jest jakaś luźna. 4 ziarenka kukurydzy. Na spód zasypuję to peletem. Gniatam. I tak to się prezentuje. Jeszcze zaścisnę na wszelki wypadek. I jedziemy tam pod zielka. No nie, nie dobiłem do klipsa. Już jak widzę, jak mi znosi plecione. Dużo łatwiej jest, jak klips mi strzeli, wtedy tak fajnie mam żyłkę napiętą. No nic. Kurczę, z tej strony tak fajnie, a patrzcie, co się za mną dzieje. Jak średnio to wygląda, jak to tutaj przyjdzie. A ja nie mam parasola. Oj, oj, oj. O, co my tutaj mamy? Łabędzie wróciły. Kiedyś pamiętam, że właśnie tutaj były. 1, 2, 3.
O, fajnie. Coś w lecie ich nie było, a teraz na wrzesień przyszły. Jeden sobie nurkuje. <laughs> Cały czas cisza na federze, więc ja spróbuję tego aliena śmierdzącego. No ma takie fajne tutaj zagłębienia, więc super na gumce się będzie trzymał. Teraz może nabijemy czystą zanętę i zobaczymy, czy przyniesie to jakiś efekt. Tak to się prezentuje. Tak, do klipsa naprężone, pod wodę żyłeczka i już mamy napiętą. Leciutko, tylko nawet nie, już tak wystarczy, jeszcze powoli ona tam się kładzie. Dobra, miałem tutaj kukurydzę cały czas, teraz powrócę do pinki. No i cisza, zmniejszyłem trochę grunt na spławiku i coś tam było jedno przynurzenie, nie udało się zaciąć, ale powiem wam, zimno się zrobiło, kurtkę nałożyłem, kawkę sobie piję cieplutką, chociaż tyle. A jeszcze miesiąc temu, pamiętam o tej godzinie, czekajcie, którą mamy, 7:45, o tej godzinie to już się człowiek rozbierał, bo był taki gorąc i narzekał. A teraz chętnie by wrócił do takiego ciepełka. Wolę się rozbierać o tej godzinie niż marznąć, jak i teraz dwie bluzy, kurtka, około pewnie 10 stopni jest. No nic. Pokażę wam stanowisko, jak wygląda. Tak to się prezentuje. O, tym razem mam zaczepik na federku. Przetestuję tą swoją plecionkę i federgumę. W teorii powinien się przypon tutaj urywać. Mam na żyłce chyba 18 przypon. Plecionki tu nie mam jakiejś grubej, wytrzymało się chyba do niecałych 8 kg. Coś ciągniemy, jakiegoś chwasta. A nie, patrzcie, jakąś żyłkę kogoś ciągnę albo plecionkę, ale jaja. Ciekawe, co jest na końcu. Czy jakieś karpisko. Ciekawe, czy będzie jakiś podajniczek, czy tylko żyła. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Plecionka. Kogoś taka zielona. Patrzcie, jak się zaczepiła. Weź to ściągnę i zobaczymy, co to za skarby będą na końcu. Coś tam opór stwarza pewnie. Podajnik albo koszyczek jakiś będzie na końcu. Jest podajnik do metody. O, czyli wyciągam sobie metodę. 50-gramową. O, tutaj patrzcie, jeszcze ktoś sobie <laughs> zablokował ołowiem. <laughs> Bo stoper mu pewnie wpadał. No dobra, zwinę to do końca. Góra to komuś się urwała przy samym chyba kołowrotku. Jeszcze tyle tego tu będę zwijał. Taka zdobycz. Na razie sobie tam odłożę to na bok do tyłu. Druga szansa aliena, teraz z samym peletem.
Pięknie. Dobra, przyszedł chyba czas na podnęcenie. Cisza jest, więc może tak zwabię trochę rybek. Zrobię sobie na większe kulki tą maszynką. Na razie tutaj to. Dobra, mam 4 kule. Dwie sobie chciałem jeszcze minimalnie dowilżyć, a dwie zostawię tak jak były. Dobra. Podnęcimy sobie bardziej w lewo niż jest teraz spławik. O. Właśnie te nie są doklejone. Zobaczymy, czy zwabi to nam ryby. Efekt natychmiastowy. Płoteczka. Też wpadłem na pomysł, żeby parę ziaren też innego peletu czasem sobie wrzucić do podajnika innych kolorów. Wjeżdża panettone. Tak jak mówiłem, spróbuję sobie kilka ziaren takiego, jednego czerwonego wsadzić, zasypać to peletem. Zobaczymy. Jakieś urozmaicenie. Jeszcze tak z godzinkę, jak nic na te dumbbellsy nawet nie będzie drgnięcia, to spróbuję założyć sobie przypon z push stopem i nabić dwa ziarna kukurydzy. No trzeba kombinować, jak nie ma efektów. Fajnie się wyciszyło, zero falki. Tam już te chmury przeszły, już nie są aż tak ciemne, więc może nie będzie padało. Dobra, podrzucę sobie troszkę kukurydzki. Niedawno nęciłem, wiem, ale znowu się uciszyło. Przez chwilę brały te płotki mniejsze. Patrzcie, znowu. Ja pierdzielę i gania mi tam płoteczki. Dołożę malutką kukurydzę do dwóch robaków. Zmniejszyłem grunt teraz trochę. Jakieś branie się zaczęły. Patrzcie, co tu cały czas gryzuje. To jak ja mam te płocie wyciągać? Ruski sandacz, czyli jazgarz. Pierwszy raz dopiero w tym roku i tutaj łapię. Ale ich się tu gdzieś naplęgło. Pierwsze branie na federka. Stawiam, że to będzie linek. Nie robi wielkiego oporu. Co my tam mieliśmy? Ananasa mojego.
O nie, piękna płoć. O to walczyliśmy. Patrzcie, jaka fajna dwudziestka. Tak jak mówiłem, właśnie na ananaska wzięło. A co do ponajnika było dawane? Troszkę zanęty, 3-4 różne kulki tych kolorowych peletów jaśniejszych i zasypywałem tym moim ciemnym. Pierwsze branie. O, i na spławik też płoteczka podeszła. Po dość dłuższym czasie. Było bardzo cicho przez ostatnie około 2 godziny. Na razie słabiutki wypad. Same płoteczki i jazgarzyki. Dobra, to by dzisiaj było na tyle. Ja już się tutaj będę powoli składał. Nic więcej mi się nie udało złapać oprócz małych płoteczek. Zaraz je wypuszczam. Jedna tylko tamta. Z gruntu taka dwudziestka i tyle. I co, do następnego. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.